A dzisiaj zrobimy ściankę w tym terrarium. Siedzi w nim brachypelma hamori. Ona jest właśnie w tej kryjówce. Ona wyliniała, jest teraz L6, więc jeszcze wam ją pokażę. Najpierw tą kryjówkę wyjmę. Ona siedzi tu w środku. Najlepiej jakby się udało całą tę kryjówkę wyrzucić do matchboxa. O, idealnie. I teraz zakręcę. Może być tak. Teraz opróżniam to terrarium i zaraz robimy ściankę. A jeszcze zapomniałem opowiedzieć, że po robieniu ścianki ta brachypelma będzie miała ten sam torf, bo są tutaj skoczogonki, ekipa sprzątająca i po prostu nie chcę tego wyrzucać, a jest w jeszcze dobrym stanie. Dobra, terrarium czyste. Przykleję tam na tą tylnią ściankę takie dwa kawałki kory na klej na gorąco, który się już prawie rozgrzał, więc zaraz to kleimy. Dobra, nakładam klej. Tak, żeby go nie za dużo było. Dobra, on strasznie szybko schnie, więc teraz muszę go dać do terrarium szybko. Mam nadzieję, że nic nie zepsuję. Muszę go tam wrzucić. O, i teraz pensetą tam wyrównałem. W ogóle ten drugi kawałek kory tam się nie zmieści. Nie wiem, jak ja myślałem, że tam się zmieści. Więc po prostu dam tam coś innego. Mam jakieś fajne kawałki kory z mchem, z porostami, więc zaraz coś wymyślę. Kawałek przykleję tak jak widzicie. Teraz znowu klej. No teraz jest już trochę lepiej rozgrzany. I szybko musi to lecieć tam do terrarium. O, wypchałem trochę łapy w kadr, ale to nie szkodzi. Mam nadzieję.
I teraz tam taka szczelina trochę się zrobiła tutaj, więc tam zaraz przykleję jakiś mech i może jakieś porosty. Klej wysechł. Patrzcie, jak to będzie fajnie wyglądać, jak to będzie postawione. I tu będzie sobie mieszkała dalej moja braszka Hamori. Dobra, teraz tam przykleję chrobotek, który był wcześniej w tym terrarium. Tak wiecie, żeby się nic nie marnowało. Albo zrobię to trochę inaczej. Na chrobotku jest jeszcze trochę silikonu, ale spróbuję go może trochę wycisnąć w to miejsce, gdzie chcę przykleić chrobotek. Ok. Tego zapewne na kamerze nie widać, ale musicie mi wierzyć na słowo, że ten silikon tam jest. I teraz po prostu wezmę i chrobotek tam bardziej wepcham. Dobra. Chrobotek będzie wyglądał całkiem spoko. Teraz myślę, że jakiś płat muchu sobie jeszcze weźmiemy, jakieś porosty i możliwe, że jakiś suszony mech. Teraz taki fajny kawałek porostu tam przykleję. Dam na to też silikon. Jakby kogoś interesowało, to taka mała tubka kosztuje 4 zł. Więc nie jakoś super mało, nie jakoś super dużo. Po prostu postaram się to wziąć pęsetą. No i tu wkleić. Myślę, że to będzie całkiem git. Jak jeszcze silikon dobrze złapie, to będzie w ogóle super. Dobra, ostatnią rzeczą w naszej ściance będzie trochę mchu suszonego. Dam go tutaj w ten róg. Po prostu wezmę tam, dam trochę silikonu. No może nie tak trochę. I teraz najzwyczajniej w świecie wezmę trochę mchu suszonego mojej roboty. Może trochę więcej. I po prostu spróbuję go tam tak trochę jakby upchać. Tylko żeby się nie przyklejał do mojej pensety, to byłoby już super. O. Właśnie, od razu też wam mówię, że no może nie tak od razu, że ten filmik nie jest żadnym poradnikiem, bo taką ściankę robię pierwszym raz, więc no. To terrarium tak se postoi, myślę, dzień, dwa, a teraz może zobaczymy pająka. To jest nasza brachypelma. Daję ją na białą kartkę, żeby może było ją trochę lepiej widać. No i co, jest ona generalnie teraz w stadium L6, trochę mała.
Nawet powiedziałbym, że bardzo mała. O nie, nie uciekaj mi nigdzie. Czekajcie, muszę ją na chwilę złapać. <laughs> Dobra. No to se pająka raczej nie zobaczymy. Ale w sumie przez chwilę już go widzieliście. Ma już całkiem pomarańczowe nogi. W sensie kolana. No i przez te 2 dni, jak terrarium będzie sobie schło, to moja brachypelma posiedzi sobie w pojemniku po mojej pterinopelmie Sadzimai, która poszła na konkurs. Jak już w pojemniku przejściowym. No i jeśli filmik Ci się spodobał, to zostaw łapkę w górę oraz suba, bo do końca wakacji chcę wbić 50, a wtedy wlatuje kolejny specjal. A co do specjali, to jutro najprawdopodobniej na kanał wleci ten zaległy na 25 subów.